Just hear those sleigh bells jingling, ring, ting, ting, ling, too. Ring a ling a ling a ding dong. Come on, it's lovely weather.
Z okazji świąt Bożego Narodzenia dla całej rodzinki najlepsze życzenia. Wesołych świąt!
Witam całą rodzinę i życzę wszystkim wesołych świąt oraz szczęśliwego nowego roku. Dużo szczęścia, zdrowia i pomyślności. No i do zobaczenia.
Chcieliśmy wszystkim, wszystkim życzyć zdrowych, wesołych i pogodnych świąt wigilijnych. I mamy nadzieję, że uda się kiedyś spotkać razem przy wigilijnej wieczerzy, podzielić się opłatkiem, zjeść dwanaście dań i zaśpiewać kolędy.
Wesołych świąt!
Wesołych świąt dla całej rodziny! Życzy Tereska, Maja, Sławek i Emilka z Kukim.
Niech te święta będą pełne uśmiechu, radości, a magia Bożego Narodzenia niech otuli Was wszystkich, czego serdecznie życzymy.
Wszystkiego najlepszego dla całej rodzinki.
Wesołych świąt!
Całej rodzinie życzymy dużo zdrowia, radości w święta Bożego Narodzenia oraz wszystkiego co najlepsze w nowym roku.
Merry Christmas!
Ring, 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 ring.
Moi drodzy, życzymy Wam wszystkiego najlepszego z okazji Świąt Bożego Narodzenia. Dużo, dużo uśmiechu, dużo radości, dużo energii w te święta. Coś jeszcze chcecie dodać?
Ring, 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 ring.
Wszystkiego dobrego, wesołych świąt! Wesołych świąt!
Wesołych świąt! Ring, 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 ring.
Jingling, ring, ting, ting, ling, too. Ring a ling a ling a ding.